Cześć, witam Was kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym wideo Jak stać się idealnym mężczyzną. Dostaję wiele pytań od panów i właśnie dla nich jest to wideo. Jaki kurs jest najlepszy na sam początek, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie, rozpoczęcie przygody? Jednogłośnie Zostań idealnym mężczyzną to jest najlepszy kurs dla Ciebie. I dostaję wiele pytań też, co jest w środku tak naprawdę. Do tej pory, powiem Wam szczerze, myślałem, że to, co opisałem na stronie, jest wystarczające, żeby wiedzieć, co jest w środku, ale postanowiłem nagrać dla Was specjalne wideo, opisując, co po kolei się tam znajduje. Mamy stronę tutaj, gdzie można zamówić kurs i to, co jest najważniejsze, kurs ma czternaście lekcji, w każdej z nich znajduje się część teoretyczna i praktyczna. Ale po co? Bo istnieje dosłownie dziesiątki, dosłownie dziesiątki kursów jest teraz na rynku, które w teorii są fajne, ale nie dają Ci żadnej praktyki. Mnie to wkurzało, więc stworzyłem kurs, gdzie Ty w każdej lekcji masz ćwiczenie praktyczne. I to jest niezbędne. To jest niezbędne, jeżeli chcesz poznać kobietę swoich marzeń, jeżeli chcesz stworzyć wspaniały związek, jeżeli chcesz się dowiedzieć sporo o kobietach, to najpierw uczysz się tak zwanej suchej wiedzy, a później testujesz to w praktyce. Praktyka jest jeszcze ważna z jednego punktu widzenia, z kolejnego punktu widzenia, bo to, co działa u mnie, nie wiadomo, czy zadziała u Ciebie. Prawdopodobnie tak, dlatego że ja zanim stworzyłem ten kurs, to rozmawiałem z setką facetów, wymieniliśmy maile na forach, rozmawiałem w rzeczywistości, jakie mają problemy, co sprawia im największy problem, ale warto wytestować u siebie, czy moje rozwiązania będą dla Ciebie odpowiednie. Przejdźmy do soczystego mięsa, który zawiera kurs, czyli mamy lekcję pierwszą, analiza i otwarty umysł. To jest lekcja, bez której Ty nie pójdziesz do przodu. Jeżeli chcesz być lepszym, to musisz sobie przeanalizować, co do tej pory robiłeś dobrze, a co do tej pory robiłeś źle. I to jest, to jest w ogóle od tego zaczynamy wszystko. Jak Ty pierwszej lekcji nie przejdziesz, to Ty nic nie osiągniesz, żeby polepszyć swoje relacje z kobietami. Musisz wiedzieć, jakie zachowania są dobre, jakie są złe, co mówić, jak mówić, w jaki sposób prowadzić twoje relacje z kobietami. Niezależnie, czy chcesz poderwać, czy chcesz stworzyć związek, czy jedno i drugie. Najważniejsza lekcja to lekcja numer jeden. Od tego zaczynamy. Ja uczę Cię dokładnie, krok po kroku, jak analizować swoje randki, czy jak zagadujesz jakąś kobietę, co konkretnie tam powiedziałeś, co było dobre, co było niedobre, co zrobiłeś, czego nie zrobiłeś. Uczę Cię analizować. To jest najważniejsza umiejętność, bo później sam, bez mojej pomocy, będziesz potrafił robić sobie tak zwany rachunek sumienia, czyli co zrobiłem dobrze, co mogłem zrobić lepiej. Zapamiętaj sobie te pytania, bo są bardzo, bardzo ważne. Druga kwestia, twój stosunek do porażek.
Widzisz, żyjemy w takim kraju, gdzie porażki się tępi. Jeżeli popełnisz jakąś porażkę, to ludzie mówią, że jesteś leszczem. Tymczasem moje podejście jest takie, że tylko leszcze nie popełniają porażek. Ty, jeżeli będziesz się uczył relacji z kobietami i nigdy wcześniej nie trafiłeś na podobny kurs, to ty będziesz popełniał dziesiątki, jak nie setki porażek. Tak samo jak ja, tak samo jak każdy inny trener. I ty musisz dać sobie pełne przyzwolenie na to, żeby te porażki popełniać. Czasem powiesz coś głupie, głupiego do dziewczyny. Zdarza się każdemu z nas. Czasem zrobisz coś nie tak. Czasem naprawdę strzelisz taką gafę, że zapomnisz, że zapamiętasz ją do końca życia. I tego nie da się uniknąć. Więc w drugiej lekcji przystosowuję cię, jak raz na zawsze wyrzucić do śmieci szkodliwe przekonanie, że ty nie możesz popełniać porażek. Kolejna lekcja, bardzo niedoceniana, zwłaszcza w naszym kraju, jest mega ważna. Później zaczynają się już lekcje, które dotyczą głównie relacji właśnie z kobietami. Lekcja trzecia, właściwie błąd trzeci, to jest traktowanie kobiety lepiej od siebie. Wiem, że wielu panów stawia kobiety na piedestale i o ile spotykasz kobietę inteligentną, oczytaną, jest prawdziwym człowiekiem renesansu, umie wiele rzeczy, ma wiele umiejętności, to nic dziwnego, że ty ją podziwiasz, no bo takich ludzi chcemy w swoim życiu, którzy są po prostu wow. Niestety większość panów daje się omamić ładnym wyglądem i nawet jeżeli za tym ładnym wyglądem nie stoi naprawdę ciekawa właścicielka, czyli taka, która posiada fajny charakter, no to tutaj już przegrywasz bitwę. Uczę, w jaki sposób w tej lekcji nie stawiać kobiet wyżej od siebie. Stawiasz je na równi. Nie jesteś gorszy, nie jesteś mniej wartościowy tylko dlatego, że ona ładniej wygląda, czy ładniej mówi, tak? Więc to jest naprawdę bardzo ważna kwestia, która już do tej pory dziesiątkom facetów pomogła i osobiście mi dziękowali za to, że dałem tą lekcję, bo sporo zmieniło to w ich życiu. Czwarta lekcja, jedna z moich ulubionych. Każdy z nas miał taki moment w życiu, gdy lubił filmy, niektórzy dalej lubią. No i jeżeli te filmy cię czegoś uczą dobrego, to nie ma problemu. Oglądaj sobie Netflixa, oglądaj sobie seriale, co tylko chcesz. Niestety większość komedii romantycznych i różnych takich filmów, gdzie wątek miłosny to jest główny, główna kwestia fabularna, uczą tego, żeby od razu mówić swoje uczucia, żeby w każdej sekundzie pokazywać drugiej osobie, jak bardzo jest wspaniała. Niestety to doprowadzi cię bardzo szybko do tego, że kobieta z ciebie zrezygnuje, dlatego że nie chce zadawać się z osobą, który ciągle Pokazuje jej, co właśnie zamierza. Musisz nauczyć się być odrobinę nieprzewidywalnym, odrobinę tajemniczym. To jest pociągające, bo my jako ludzie bardzo lubimy zagadki, bardzo lubimy sekrety. I w tej lekcji czwartej uczę Cię, w jaki sposób wypracować sobie takie zachowanie i takie cechy charakteru, które pomogą Ci być odrobinę bardziej tajemniczym. Lekcja piąta, brak atrakcyjnego stylu życia. Ha, spotkałem w życiu naprawdę, myślę, że koło setki facetów, którym podryw szedł nieźle, ale za tym podrywem nie stało nic więcej, czyli koleś miał zainteresowanie numer jeden, kobiety. Co lubisz w życiu robić? A ja lubię kobiety. Coś jeszcze? E, nie. Lubię z nimi randkować, lubię z nimi rozmawiać. Jeżeli nie zbudujesz atrakcyjnego stylu życia, to możesz zapomnieć o fajnym związku. Atrakcyjny styl życia, czyli taki, gdzie masz pasję, gdzie masz jakieś ciekawe umiejętności, gdzie w twoim życiu jest coś więcej niż tylko praca, jedzenie i spanie. To jest konieczne, jeżeli chcesz być kiedyś w szczęśliwym związku. Także to jest też lekcja must have do przerobienia. Lekcja szósta, syndrom jedynej. To jest pochodna generalnie lekcji trzeciej, tylko że w dużo większym natężeniu. Wielu mężczyzn uważa, że jakaś jedna kobieta jest im przeznaczona, że jest drugą połówką jabłka i on może być szczęśliwy albo z nią, albo w ogóle z żadną inną. To jest bzdura, to jest mit. Na świecie jest wiele miliardów ludzi. Nie wiem ile dokładnie, zawsze byłem słaby z geografii, ale jest ich dużo. Jest mnóstwo kobiet, które są idealnie do ciebie dopasowane, które idealnie dograją się z tobą charakterem czy wartościami w życiu, więc tutaj uczę, jak uniknąć trzech pułapek związanych z syndromem jedynej, czyli daję ci trzy sposoby na to, jak w krótkim czasie poznać atrakcyjną, wyjątkową kobietę, żebyś ty nie miał przed oczami tylko koleżanki, z której jesteś, z którą jesteś we friendzone od piętnastu lat. Brak powodzenia w związku. To jest lekcja dla bardziej zaawansowanych, więc króciutko o tym. Ja uważam i wywodzę się troszeczkę z takiej szkoły, że podryw trwa zawsze. Nawet jeżeli jesteś w związku trzy lata, pięć lat, dziesięć lat. Musisz pokazywać swojej partnerce, że ona jest dla ciebie wyjątkowa, że ona jest dla ciebie wspaniała. I musisz flirtować. Flirt trwa całe życie.
Wielu trenerów uważa, że na początku jak spotykasz jakąś kobietę, to zaczynacie grę właśnie w podryw, grę w relacje damsko-męskie, czy jakby to inaczej nazwać, i później to się kończy. Później już odsłaniacie wszystkie karty. I po części się z tym zgadzam, ale mimo wszystko w związku też musisz się postarać, żeby od czasu do czasu swoją partnerkę pozytywnie zaskoczyć, żeby pokazać jej, że ona jest dalej tą kobietą, którą wybrałeś, która jest wyjątkowa, która jest wspaniała, doceniać ją. I tam mówię, w jaki sposób to robić. Lekcja ósma. Niska świadomość kobiecych potrzeb. Słuchaj, tutaj jest prosta kwestia. Nie wiem, jak cię nauczyli w życiu, rodzice, szkoła, może filmy cię wychowały. Natomiast kobiety szukają głównie dwóch rzeczy u facetów. Po pierwsze, musisz być samcem alfa, który jest pewny siebie, podejmuje męskie decyzje, potrafi postawić się w towarzystwie, gdy coś mu nie pasuje, ma własne zdanie, jest osobą, która jest po prostu twarda, jest męska. Z drugiej strony kobiety pragną osoby, która ich wysłucha, która będzie w ciszy słuchała tego, co jej się wydarzyło w pracy po, po całym dniu. I wtedy masz się zamknąć i słuchać. Masz pokazać, że jesteś wrażliwy, że jesteś empatyczny, że zależy ci na niej, że ją doceniasz i przytulić ją mocno do siebie i powiedzieć, że jest najlepsza na świecie, co by się nie działo. I to jest ta strona wrażliwego romantyka, którą też musisz w sobie wykształcić. Powiem ci, że jestem zaskoczony, jak wielu facetów uczy się o podrywie i wykształca tylko jedną ze stron. Jeżeli jesteś tylko wrażliwym romantykiem, to najpewniej wylądujesz we friendzone. Jeżeli jesteś tylko samcem alfa, to najprawdopodobniej będziesz miał fajne randki, może będziesz chodził z różnymi kobietami do łóżka, ale nigdy nie zbudujesz szczęśliwego, trwałego związku. Więc jeżeli na tym ci zależy, nie wyobrażam sobie, żebyś nie przerobił lekcji ósmej. Lekcja dziewiąta. Brak prowadzenia i kontaktu fizycznego. To jest kolejny błąd, który panowie popełniają. Dotyk jest rewelacyjny i musisz nauczyć się go tak, żeby w pewny siebie sposób go wprowadzać do twojej relacji z daną kobietą. Tutaj nic więcej nie powiem. Musisz nauczyć się dotyku, jak to zrobić. Lekcja dziewiąta. Lekcja dziesiąta. Tutaj mówię o przekonaniach, skąd się bierze twoja niska samoocena, jak zbudować sobie fundamenty pewności siebie, które będą w przyszłości procentowały. Generalnie cała lekcja dotyczy pewności siebie w dużej mierze. Lekcja dwunasta. Uleganie presji społecznej. To jest to, co wcześniej troszeczkę poruszyłem, czyli kwestia tego, że podążasz za tłumem i podążając za tłumem, jak większość osób w naszym kraju, to nigdy nie będziesz kimś wyjątkowym. Ty będziesz taki jak wszyscy.
A musisz się wyróżnić, jeżeli chcesz poznać atrakcyjną kobietę i zbudować z nią wyśmienitą relację. Więc o tym jest lekcja jedenasta. Lekcja dwunasta. To w ogóle powinienem przemilczeć tutaj, bo to jest głównie o seksie. Seks to jest temat tabu w naszym kraju, więc nic więcej nie powiem. Znaczy ja bardzo chętnie, ja mogę o tym gadać godzinami. Natomiast wiem, że tu oglądający panowie mogą się zaczerwienić, bądź obruszyć, bądź napisać mi w komentarzach, jaki to jestem niedobry, bo mówię publicznie o ważnych kwestiach, jaki, jakimi jest, jakimi są właściwie życie łóżkowe, życie seksualne, edukacja seksualna. To są ważne tematy i w tej lekcji stawiam nacisk na to, żebyś ty raz na zawsze przestał rzucać jakieś nerwowe żarty o seksie, żebyś ty przestał, tak jak większość facetów, poruszać ten temat w sposób obleśny i totalnie niekomfortowy dla kobiet. Jak mi koleżanki opowiadają czasem, jak facet rozpoczyna rozmowę o seksie na randce, to ja cieszę się, że jestem facetem po prostu, bo nie wytrzymałbym z takim kretynem, gdybym był kobietą i spotkał go na randce. Więc tutaj mówię o tym, jak w dojrzały sposób podejść do rozmów o seksie i co zrobić, żeby faktycznie do tego seksu doprowadzić tak, żeby obie strony były zadowolone, bo to jest najważniejsze. Czyli nie to, że zaliczasz kolejne laski i wydaje ci się, że jesteś samcem alfa, jesteś najlepszy, tylko jeżeli idziesz do łóżka z kobietą, to po moim kursie masz pewność, że ona będzie z tego zadowolona, co najmniej zadowolona. Okej, tutaj jak zaczyna się lekcja dwunasta, to sobie możesz przejrzeć na stronie mojego sklepu, który w sumie i tak wkleję pod tym filmem na YouTubie. Lekcja trzynasta. Kto powtarza, ten wygrywa. Ta lekcja to powtórzenie najtrudniejszej rzeczy, która sprawia Ci problem w relacjach z kobietami. Bardzo istotna, wiem, że dużo osób ją pomija, niesłusznie, bo możesz mieć efekty szybciej, a możesz mieć efekty wolniej. Jeżeli powtórzysz, będziesz miał szybciej. Co wybierzesz, zależy od Ciebie. Po prostu myśl. A to zostawię jako tajemnicę. To już będziesz widział w kursie. No i co ten cały kurs zawiera? osiemdziesiąt stron e-booka w P D F-ie o wartości czterdzieści siedem złotych. osiemdziesiąt stron merytorycznej, praktycznej wiedzy i ćwiczenia do zastosowania. Ponad cztery godziny nagrania audio. Nagrałem specjalnego audiobooka, żebyś mógł sobie słuchać na siłowni, żebyś mógł sobie słuchać na spacerze. Nie musisz ciągle siedzieć przed telefonem czy przed komputerem i czytać tego, co dla Ciebie przygotowałem. Możesz posłuchać. Wartość sześćdziesiąt siedem złotych. I dodatkowo daję od siebie tajemniczy bonus, o którym dowiesz się już po zamówieniu.
Łącznie wychodzi sto czternaście złotych. Natomiast jako że oglądasz ten film, no to pomyślałem sobie, że za czterdzieści siedem dogadamy się. Możesz to zamówić. Tu jest opinia Bartka. Bartek jest w szczęśliwym związku. Jak pisał mi jakiś czas temu, po przerobieniu tego kursu, bardzo mocno wziął sobie do serca pewne kwestie. Najlepsze jest to, że Bartek nie przychodził do mnie, kiedy on totalnie nic nie potrafił w relacjach damsko-męskich, tylko już coś tam wiedział i też napisał dla mnie opinię, że jest kurs głównie dla osób początkujących, ale skorzysta z niego każdy zaawansowany. Więc nieważne, na jakim poziomie jesteś, powinieneś ten kurs zamówić w tej chwili i go przerobić, żeby mieć lepsze relacje z kobietami. I dla twojego dobra, i dla relacji tych wszystkich kobiet, które spotkasz w życiu. Okej, tu jeszcze opinia Kuby jest, także jak będziesz chciał, to sobie odtworzysz. Kuba też jest świetnym facetem, który bardzo mocno zaczął się zastanawiać nad swoim życiem w relacjach z kobietami, jak przerobił mój kurs. No i miał ekstremalne efekty. To jest po prostu jeden z, z lepszych facetów, jeżeli chodzi o zastosowanie mojej wiedzy w praktyce. Zaczął mieć masowo randki z różnymi kobietami, umawiał się przez pewien czas też z modelką. To, co się tam działo, to nie będę cię tutaj, wiesz, za bardzo czerwony byś się zrobił, gdybym ci opowiedział. W każdym razie Kuba był bardzo zadowolony, dziękował mi wielokrotnie, a ja dziękowałem jemu, że oprócz samego czytania przerobił ten kurs. Przerobić kurs znaczy zrobić lekcje praktyczne, ćwiczenia, bo po to uczysz się o relacjach damsko-męskich, żeby poznać wiedzę, co jest dobre, co jest niedobre i zacząć robić więcej rzeczy, które są dobre, a mniej tych, które są kiepskie. Oczywiście daję trzydziestodniową gwarancję od daty zakupu. Słuchaj, ten kurs to jest zbiór wielu lat moich doświadczeń, więc ja jestem w pełni przekonany, że ten kurs Ci pomoże. Jeżeli coś Ci się w nim nie spodoba, trzydzieści dni od daty zakupu możesz po prostu do mnie napisać i ja Ci zwrócę wszystkie zainwestowane pieniądze. Pozostaje jeszcze ostatnia kwestia, dla kogo ten kurs jest, a dla kogo ten kurs nie jest. Słuchaj, powiem Ci wprost, powiem Ci bardzo szczerze, jak facet facetowi, jeżeli Ty myślisz, że sobie przeczytasz kilka stron e-booka i będziesz miał randki z modelkami najwyższej światowej sławy, no to muszę Cię rozczarować. Ten kurs jest dla tych, którzy nie są leniuchami, ten kurs jest dla tych, którzy czytają i działają, wdrażają wiedzę w życie. Zauważyłem, że Ci mężczyźni, którzy kupili ten kurs, to część z nich miała rewelacyjne efekty, a pozostali mieli tylko dobre. I co odróżnia te dwie grupy? Ci, którzy mieli rewelacyjne efekty, zadawali mi często pytania. Kornel, a dlaczego w tym kursie napisałeś to, a nie to? A jak mam rozumieć to, nie to? I ja bardzo chętnie odpowiadam na takie pytania. Odpowiadałem im, dzieliłem się swoimi przemyśleniami, dawałem im wskazówki i zaledwie, zaledwie po kilku tygodniach oni byli kamień milowy w swoim rozwoju, przebyli naprawdę bardzo długą drogę, osiągnęli mnóstwo sukcesów, porównując to do miejsca, z którego zaczynali. Kilka tygodni i to jest możliwe. Więc ten tytuł nie jest naciągany. Zostań idealnym mężczyzną w czternaście dni. Jeżeli zrobisz wszystkie ćwiczenia, wszystkie lekcje przerobisz, to gwarantuję Ci, że staniesz się fantazją dla kobiet. I to tyle. Więc masz prostą decyzję. Możesz zmienić teraz swoje życie i zamówić ten kurs, klikając dodaj do koszyka i zobaczyć, co dla Ciebie przygotowałem, albo wieść dalej nieszczęśliwe życie singla, który nie ma zielonego pojęcia, w jaki sposób poderwać kobietę, w jaki sposób się z nią umówić na randkę, w jaki sposób prowadzić z nią relacje. Tyle ode mnie, Kornel Tomicki, trener relacji damsko-męskich. Dzięki panowie za uwagę, trzymajcie się, cześć.